<laughs>
Co jest kurwa?
Siema, to Kuba.
Idź stąd.
Kurwa, daj no postać. No to moje pięć na pięć, kurwa.
Nagrywałem pięć na pięć.
Nie mów tak, bo będzie cringe'owe. Ja będę oceniał, czy nie jest cringe'owe.
Dobra, dobra, to od nowa. Jeszcze Siema, to Kuba.
Jeszcze raz.
To moje pięć na pięć na parku. Obozisko.
Park, skatepark, obozisko. Jak się, jak się pan czuje?
Ja nigdy nic.
Dobra, na tym parku.
Jak się pan... Mogę powiedzieć, co on będzie robił?
Nie.
Nie.
Na pewno będzie tam backside lip slide.
Pierwszy triczek to jest frontboard w dół.
Tam.
I co?
No bo w sumie łatwe.
W sumie łatwe.
W sumie łatwe jak wybuch.
No i pyk.
Dobra, drugi triczek. Backlip wybite. No, rurka z wybitej jest chyba najłatwiejsza dla mnie. A, a backlipy zawsze chciałem umieć. To się nauczyłem i dobra.
To się nauczył. No i pyk. Kolega! Majtki po pięć złotych.
Trzeci. Five wybity na murku.
Wybity będziesz robił?
No.
No dobra.
Bo w sumie robię wszędzie, cały czas, w każdym edicie prawie jest. I
No i no, i fajwo.
no i tak. Czwarty trik, backtail na flatowym murku. Też to był taki mój dream triczek. Ja się nauczyłem. Piąty. Piąty kruk na rurce w dół, tej mniejszej. Bo na tej dużej to się rozjebie, ja będę próbował. Czemu? Nie wiem, bo łatwo.
No i pyk. Nie, wariacie.
<laughs> No a teraz pięć trików, których nie umiem.
Musisz, musisz chyba głośniej mówić. Bo mi się nie chce napisów dodawać do tego.
Dobra, teraz pięć trików, których nie umiem, ale w sumie to chciałbym umieć. No to jeden to jest ten nose manual. Kurwa, robiłem przez dwa dni, miałem przebłysk. Nie umiem znowu.
Koleżka w Supramie jeździ, a nosmeny nie umie, kurwa.
Drugi trik. Pull jam. Nie wiem. Zasrany jestem. I spada mi deska. Trzeci trik. No to chciałem mieć backlipka w dół. Czasem wejdzie, ale też zasrany jestem.
Kupa w żółtej gacie. Pewnie z tyłu masz brązowe, a z przodu żółte. Ja nie mam najebane gacie.
Jeszcze nie lubię brąz. Trzeci, a już czwarty nawet, to front feeble.
Trzeci?
W sumie gdziekolwiek. Też, nie wiem, przebłysk dwadzieścia minut zrobiłem na leśni. Na innym skateparku w sumie. I już nie umiem. No i piąty trik. No kurwa nie wiem.
Co piąte?
Piąty? No, grind w dół na hubie.
No w sumie nigdy chyba nie robiłeś.
Zrobiłem yy, w Skarżysku miałem przebłysk też piętnaście minut i już nie wiem.
Prawda? E, link do... Albo wstawię, bo chyba nie ma. Więc wstawię link w opis Instagrama do tego filmu, jak robisz nos grinda w dół na hubie.
Dobra.
Dobra.
Na front crooka trochę wskoczyłeś.
To jest fajne.
Też fajne. Musisz jakąś końcówkę jeszcze nagrać, coś tam. A, siemanko, siemanko, to, to było takie coś i tyle.
Siemanko. To było pięć na pięć tego typu.
No, tego, ty, tego tu.
No i tyle, kurwa. Obserwujcie Go Skate.
Obserwujcie Radom Skater Posting i innych fajnych deskorolkarzy. O, na przykład jego. Dam, dam jeszcze twój, twój Instagram w opisie, żebyś miał dużo obserwujących.
Nie, nie chcę mieć dużo obserwujących.
A już nie masz kitki takiej śmiesznej z tyłu?
Nie mam.
To chujowa. Minus pięć do seksapilu to jest innego.
Chujowo. Ja jeszcze ponagrałem głupoty.
Siomrek.
Koleżka dostał wpierdol. Przyjechałeś tu dostać wpierdol, małolat.